Siemano widzowie, na dzisiejszym odcinku sobie przejdziemy to wydarzenie, oczywiście nie całe, bo tego jest tak dużo, że nie wytrzymam. Ogólnie możemy mieć trzy porażki. Mam nadzieję, że można sobie dokupić za gemy, bo jak nie, no to... No to to pra- prawdopodobnie będzie ostatni y, film i pierwszy, bo jakby te, te, ten, y, te rzeczy są mega długie, te... Jak to się nazywa, no te areny, zadymy, te wydarzenia, więc my to musimy jakby na kilka części tam zrobić, jeszcze nie wiem, może cztery, trzy, coś takiego myślę. No a zostawcie łapę w górę pod tym filmem, osoba na tym kanale, żeby żaden film was nie ominął. Wchodźcie do klubu dla widzów, Tymplek Sigma. Jakby jest na, na, jakby teraz jest trzydzieści graczy, jak ja to nagrywam, ale może się zwolniło, więc możecie zobaczyć. No a my sobie lecimy, gram tym ym, Lumi, y, ją jakby, i w ogóle tutaj są jakieś nowe emotki. Jak ja sprawdzałem tą mapę, to takich jeszcze nie było, bo dosłownie ja to sprawdzałem w, w pierwszy dzień, jak to wyszło. I tutaj już wiem, o co w tym chodzi, bo już trochę się pograło. I dobra, my gramy chyba z botami jakimiś. Co tu się dzieje? Czemu ja umarłem? Nie. Ten, te, ej, tego bota powinno to coś bić. No dobra, trudno, ja idę yy, tutaj, niech będzie. I pyk, pyk, pyk. Nie, co on tu robi? A tak, o, umarłem. A to był boss, ja myślałem, że to jest jakiś Edgar. Dobra, widzowie, sorry, ale ja wstałem ogólnie tak um, godzinę temu jakoś, więc no, jeszcze jestem trochę nieżywy. Dobra, robimy tak, robimy tak. I tego typa trzeba dojechać. Pyk, pyk. Dobrze, i pyk! Ej, nie, ej, czemu go tam nie było? Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Nie. Dobra, patrzcie widzowie na to. Zium, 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 zium. Zium, zium, zium. Okej, teraz idzie sobie tutaj pewnie. Dobra, spokojnie. Aha, no to fajnie. Ej, dobra, ale wygrywamy na razie. Dobra, ja muszę niszczyć te, te sejfy. Colt to w ogóle on, on jest jakiś opętany, więc jest jakby trzech na dwóch. Chyba. Patrząc na to. Ej, w ogóle na lewo jest jakaś nagroda, że ten Sfinks ma jakąś nagrodę chyba, czy coś takiego. Nie, trzeba go zabić. Likwiduję ciebie, ziomek. Dobra, chwila. Patrzcie, widzowie. Robimy tak. Robimy tak. Pyk, cyk, zium, zium. Zium, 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 zium. O, tarapaty, tarapaty, tarapaty. Okej, dobra, żyję jednak. Jednak dobrze. Pyk, pyk. Pomagam. Dobra, zabijamy go. A tak, dobrze, mamy to. I pyk, pyk, pyk. Dobrze, mamy to, widzowie. A nie, ja to nie mogę teraz bić chyba jeszcze na razie, no. Dobra, pyk, pyk.
I pyk. Dobrze, zniszczyłem. Ucieczka. Jeszcze to może trochę rozwalę te boty. Widzowie, na tym trybie po prostu trzeba klikać jakby autoatak. O, jakby o to chodzi w tym trybie ogólnie. Dobra, wygrywamy, wygrywamy i to dosyć dużo, bo oni dopiero mają osiemdziesiąt trzy procent jakby tych, ym, tych na prawo i lewo tych sejfików. Więc raczej na chillku myślę, że to wygramy, ale nie jestem pewien. Dobra, trzeba zrobić, zrobić tego bocika, dobra, i lecimy, lecimy, pyk, nie, umarłem, nie, podwójna eliminacja, dobra, za chwilę będzie ten boss, widzowie, to jest nasza szansa. Ej, dobra, osiemdziesiąt siedem, ktoś już zbił, z na-, ej, ktoś bije z naszej drużyny ciągle. Albo jakiś bocik, nie wiem. Dobra, widzowie, za chwilę będzie bosik. Tego typa można w sumie zabić. Robimy sobie pyk, pyk, pyk. Dobra, tarapaty są lekkie. Trzeba atakować. I to dużo. Dobra, niech oni się tam biją go, a ja będę atakował. Dobra, trzeba go zabić. Trzeba go zabić, proszę, pro-, dobrze, zabiliśmy. Dobra, widzowie, atak. Dominacja taka, że wy sobie nie wyobrażacie chyba. Bo jakby nie mam pojęcia, co to mi daje, ale coś to mi daje. Chyba. Dobra. Ale ja się zestresowałem, ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę. Dobra, pyk, pyk. Dobrze, robimy tak, robimy tak, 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 tak. Ucieczka. Nie, dobrze, zabiłem. Jakby ten Morty też chciał mnie zabić, ale ja zniszczyłem to. Dobrze. Dobra, nie mam gwiazdy gry, ale wygraliśmy na szczęście. Star Dropik jeszcze za darmo, nie no. Przecież nie umierać. Widzowie, myślę, że chyba jeden film to będą te trzy rundki, bo jakby to jest mega, mega dużo. Jakbyśmy zrobili, że cztery rundy na jeden film. W sumie to też może być. No to możemy zrobić cztery gry na jeden film. Y, żeby te, bo trzy to trochę mało w sumie, więc niech będzie, niech będą cztery. Patrząc, że no to tak z dwadzieścia minut będzie pewnie trwał ten film, lub może trochę więcej, tak no około dwadzieścia minut. Więc myślę, że dosyć dobrze i lecimy. Mamy tutaj Rico i tego, jak on ma? No tego drugiego typka. Dobra, pyk, pyk. Rico, znaczy nie, Rico i jak on, no kurde, jak on miał? Kenji, o, Kenjiego. Dobra, pyk, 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 ja już widzę, nie pamiętam tych imion, tych ludzi. Dobra, robimy tak, robimy tak i teraz widzowie będzie dominacja. Pyk, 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 pyk. Okej, robimy sobie tak. Ten kruczek, on myśli, że ze mną wy... Yy, aha. Okej, ej, dobra, z mojej drużyny jestem... Ej, ale ten kruk jest dobry, on ma trzy na prawo, jak sobie zobaczycie, że on ma cztery, a inni mają po zero. A, w naszej drużynie każdy ma dwa. Ej, w sumie jesteśmy chyba lepszą drużyną. Dobra, idę im trochę pomóc. Dobra, zium.
W ogóle ta Lumi jest mega dobra ostatnio, tak sobie y, ten, nią gram i ona jest mega fajna, więc fajnie, bo lubię ją, nią, jakby lubię ją, lub, <laughs> nie umiem mówić, okej? Lubię jej granie. <laughs> Dobrze mi się nią gra, o tak można powiedzieć. Dobra, a tak? Widzowie, niszczymy im to. Nie mają tego, dosłownie chyba. Tak, dobra, widzowie nie mają tego. Zniszczyłem im to. A oni nam dziewięćdziesiąt pięć procent dopiero, ja nie mogę. Ale wstyd. <laughs> Ej, dobra. Całkiem dominujemy na razie w tych rundach. Robimy sobie tak, robimy sobie tak, zrobimy sobie tak. Ach, ten kruczek prawie mnie trafił. Dobra, on tu pewnie za chwilę będzie, obstawiam. Gdzie jesteś, kruczku? Tutaj? Tutaj? Nie. Dobra. A tak, pyk, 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 pyk. O, tutaj jest. O kurde. Dobra. Ale Kenji na szczęście żyje i go zabił jeszcze. I dobra, mam najgorsze te, te takie na prawo, na lewo z mojej drużyny. Lipa, lipa. I dobra, ja idę już na sejfik, tylko jeszcze trzeba trochę ich poatakować. I dobrze, używałem ulta. Dobrze, zma- dobre zmarnowanie ulta. Pewnie bym dostać Nobla za to, tak szczerze. I lecimy. Tutaj nikogo nie ma. Okej, to atak, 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 atak. Dobrze i atak, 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 atak. Dobra, widzowie, dominacja, dominacja, my to niszczymy. Ej, oni nam też to niszczą, ale... Dobra, wygraliśmy, widzowie. <laughs> Ale to było szybkie. Nie, no dobra, tak, to ja lubię grać. Ej, w ogóle chyba ktoś z przeciwnej drużyny miał gwiazdę gry, ale jakby nie skupiałem się, ale chyba tak, nie jestem pewien, ale raczej tak. I dobra, widzowie, teraz gra... Ej, w ogóle ta runda już nam... Yy, ta runda była krótsza, trzy minuty, no to... W sumie, no jakby zobaczymy, ile będzie trwał film, bo tak z dwadzieścia minut bym chciał, żeby trwał. Może trochę więcej, więc po prostu zobaczymy, ile sobie rundek zagramy w tym czasie. I tyle będzie rundek. I pe- na pewno nie, jakby na pewno nie będziemy całych, więc pewnie będą minimum dwie części. Ale to myślałem, że będzie gorzej z czasem. Dobra, pyk, pyk, pyk. Dobrze, zabiłem. Już myślałem, że umie- umieram. Dobra, trochę mu pomogę. Pyk, pyk, pyk. Dobra, atak. Widzę, boty, atakujemy. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Nie, umarłem. Kurde, lipa. Czemu te, te działka nie biją botów, tylko, tylko mnie? To jest słabe, dobra. Te boty tutaj lecą, ja w sumie go sobie zabiję. Zium, zium, zium. Ło, aha, no to sobie zabiłem, widzowie. eight bit sobie go zabiję chyba jednak. Zabiję? Nie wiem, nie widziałem. Ale chyba tak. Nie wiem, zabił Edgara na pewno. Dobra, pomagam. Nie, kurde, ale pomoc nasza, prawda? Najlepsza pomoc w moim życiu. Ej, ten, ten gościu dobrze zabiłem. Pyk, pyk, pyk.
Dobra, widzowie, atakujemy. Zium, zium. Zium, zium. Zium, zium. Dobra, koniec ataku. Teraz ich. Pyk. Pyk. Okej, dobra. Jak on mnie zabił? Eee, nie fajnie. Dobra, zabił niestety ośmiobita. Ej, dobra, ale my taka domina-, dominacja robimy w ogóle. Nikt nie idzie tam na lewo chyba. A nie, Squeak tam jest, tak? No tak. Dobra, Edgar. Pyk, cyk, no dobrze, dziękuję bardzo. Oczywiście znowu zmarnowałem ulta, jakby tam trochę dał, ale dosłownie tysiąc H P może zabrał, a tysiąc H P to mój atak zabiera. Dobra, atakujemy. Już tego widzowie nie mają ogólnie. Papa. Dobra, widzowie, lecimy. Zium, zium. Ej, dobra. Ale nam dobrze idzie ostatnio w tych rundkach. Myślę. Dobra, robię tak. I atak. Atak. Dobra, widzowie, atak. Pyk. Totalny atak. Zium. Nie, umarłem. Dobra, ale chociaż tego Clancy'ego y, dobiłem. O, no i ten Squeaczek już go zabije i on go też zabił. No dobra. Ej, aha, oni nam zniszczyli. Ja, dobra, ja miałem taki zawał, że oni nam zniszczyli jakby tę wieżę na lewo i że mam, y, o wiele mamy mniej procent, a okazało się, że jednak nie, na szczęście. Dobra, zabiłem tego Edgara. Zrobię sobie tak, atak, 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 okej. Dobra, i atak, atak, atak. Zabijam te bociki. W ogóle te małe bociki, one są mega dobre. Zauważyłem. Dobra, atak. Pyk. Dobra, podwójna eliminacja. Bardzo ładnie. Ej, on, oni nam biją, szybko. Kto nam bije, kto nam bije, kto nam bije, kto nam bije? Dobra, te bociki, dobra, to oni tam... To, to pół biedy. Dobra, mamy pięćdziesiąt procent. Wygrywamy, ale już nie aż tak jak na początku. Więc możemy w sumie to jeszcze przegrać, ale myślę, że raczej nie. Chyba że Edgar na mnie tak skoczy. Kurde, myślałem, że go zabiję w sumie. <laughs> Ale no trudno, dobra. Ja muszę zabijać te bociki, bo jakby ja biję tak, że... Że jakby ja biję na... Mm, że jakby moje ataki, one są... Że zabijam tych dwóch naraz, a nie tak, że tylko jednego jakby. Że wiecie, o co mi chodzi, że jak biję tego Edgara, no to te ataki jeszcze dalej dosięgają, więc jak za nim byłby Kolcik, no to to, to, to też by go zabił. Dobra, zabiłem go. Dobra, co tu się dzieje, widzowie? Jak ja żyję? O cię, panie, pomocy. Dobra, nie, umieram chyba, umieram chyba, umieram chyba, umieram chyba, umieram chyba. Nie gadaj. Nie, jakbym ja go zabił, to ja bym chyba oszalał. Dobra, mamy dwa. Ej, ten Squeak ma dziewięć, tylko e, słabo. Ej, dobra, ten, ta runda już dosyć długo trwa, chyba najdłużej ze wszystkich. Nie, w sumie nie, bo cztery minuty jakoś na oko. Yy, więc... Więc nie najdłużej, ale, ale pewnie będzie trwała najdłużej, ale dosyć wyrównana walka. Jakby przegrywają, ale...
Ale w miarę, dobra, wyrównana walka. Okej, pewnie powiedzieć, czemu tam byłem autoatakiem. Yy, nie wiem, bo jakby tam by się przydawał nie autoatak. Ale trudno, dobra, bijemy widzowie i robimy tak. Tak, szybko atak. Dobrze, nie, drużyna przeciwna. Atak. Trzeba go zabić, bo jak y, umrze, to już nie będzie miał tego ulepszacza. Dobra, widzowie, ja tu się kryję. Lagi, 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 pomocy. Dobra. Trzeba zrobić tak, żeby on... Dobra, pyk. Okej, trochę już H P mu zabrałem. Nie, ja go muszę wyeliminować. Pyk, pyk, pyk. Wyeliminować, ale widzowie ładnie mówię. Dobra, używam ulta na niego. Nie wytrzymam. Jak on żyje, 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 jak on żyje. Dobra, zabiłem. Co tu się dzieje? Dobra, mam, mam szesnaście tego. A nie, piętnaście ciągle, dobra. I nie, ej, my, ludzie, my to za chwilę będziemy przegrywać szybko. Atak. Ten kolcik jest za dobry. Nie, pomocy. Nie, ludzie, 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 ratun... Przegrywamy, ja nie mogę, ej, pomocy, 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 ludzie, ratunku, błagam was. Nie. Umieramy chyba. No, nie, przegrywamy. Jak kle... Ej, mogę zagrać i tak. Ale jak, ja się pytam jakby... Po pierwsze to taki zwrot akcji był, a po drugie jak on, jakby, jak ten Clancy zabił jednym atakiem dosłownie na cały save? Jakby, ja wiem, że on był, jest dobry na tą mapę, ale... Że aż tak? Ja nie biorę Clancy'ego, bo ja mam go dosyć chyba słabo ulepszonego. W sumie ja też <laughs> nie mam tak za bardzo ulepszonego, ulepszonej, ale i tak chyba lepiej o jedno ulepszenie. Ja też tym Clancy'm nie umiem grać za bardzo. Dobra, gramy z Emz i Bazem. Baz to nie wiem, czy on dobry tutaj będzie, ale Emz raczej dobra będzie. Dobra, pyk, pyk. Pyk, pyk. Ej, dużo ich tutaj, tych ludzi. Dobra, zabijamy ciebie, zabijamy ich i, i widzowie atak. Dobra, ej, nie, to dobra, ten Bazik jednak polubię ogólnie. Pyk, okej. Dobra, wy bociki róbcie tak, żeby on się otworzył, a ja go teraz będę bił. Dobra, pyk. Nie gadaj, że ja go zabiję, zabiłem. Dobra. I pyk, pyk. Dobra, trzeba zrobić tak, żeby się otworzył. Nie, kurde. To trzeba tak dobrze zrobić. Dobra, teraz i atak. Atak, atak, atak. Pyk. Zium, zium. Zium, zium, zium. Aha. <laughs> No i fajny atak. Ogólnie. I dobra, wygrywamy na chillku. Oni tam dziewięćdziesiąt trzy, ale dobra. Teraz wygrywamy i pewnie <laughs> możemy to przegrać jeszcze, więc no, to dobrze. W ogóle to dla mnie nie, jakby ja wiem, co to znaczą te emotki, że tam idzie w prawo czy coś takiego, ale jakby pewnie tego nikt nie rozumie za bardzo. Jakby ja, jakby ja to rozumiem, ale nie rozumiem. Dobra, robimy atak. Pyk, pyk, pyk.
Pyk, pyk, pyk. No i mamy to, okej. Zniszczone. Zrobimy sobie jeszcze coś takiego. Nie no, tego typa można w sumie też unicestwić. Czy nie? Pokaż. A tak, dobrze. A tak. A tak. Okej. I w ogóle szybko nam to zajęło, zniszczenie tego. Dobra, ale atak, widzowie. Domination. Dominacja tego. Dobra, czemu ja gadam domination? To nie, nie, nie pytajcie. Jestem jakiś odklejony. Dobra. Tak, dobra, widzowie, oni nam niszczą, oni niszczą ten save. Dobra. Atakujemy, robimy tak. Pyk. Dobra, niech ten Dynamike sobie żyje, bo i tak tego sejfu za chwilę nie będzie. Prawdopodobnie. No, już go nie będzie. No i pozdro. <laughs> Ej, to chyba była jedna z szybszych gierek, jak nie, nie najszybsza, tak mi się wydaje przynajmniej. No nie wiem. Ale mam ikonę gracza. No ta ikona gracza nigdy w życiu jej nie użyję na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. O nie, ej, teraz jest inna mapa. Ja zabrałem ją i nie patrzyłem, jaka to mapa. Ej, dobra, w miarę git. To ona też jest dobra dosyć na tą mapkę. Yy, więc też jest dobrze. I to jest już czwarta rundka i to chyba pewnie będzie już ostatnia rundka. Yy, bo już ten film trwa siedemnaście minut, a te rundki tam trochę trwają, wiecie, o co chodzi. Więc no, chyba niestety to będzie jedna z ostatnich gierek. I trzeba zrobić tak. Atak, atak, atak. Nie, tarapaty. Czemu ja jestem sam na ich dwóch? Ja mam ich pokonać jakoś? Dobra. Pyk. Atak. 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 Dobrze. Atak. Źle. Umieram chyba. O nie, żyję. Dobra. Pyk. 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 No nie, jak? Nie, dobra, widzowie, ja jestem tragiczny. Jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu Lumi nie goat. <laughs> To przypnę wam serduszko. Robimy tak, sobie widzowie za jakieś yy, dźwięki w tle. Yy, dobra, robimy sobie tak. O tutaj, tutaj, atak! Trzeba trochę im pomóc. Nie, ten kolczyk jest za dobry. No nie wytrzymam. Oni mają... Dobra, my to widzowie przegrywamy ogólnie. Ej, wygrywamy. Jak my to... Co? Ej? Jak my to wygrywamy, lol? No dobra, ja już nic nie mówiłem. Jak oni nam tyle tego... Nie, ja, ja nie wytrzymam. Nie, no nie. <laughs> My to przegramy. Pyk. Dobra. Dobra. Zium. Atak, atak. Dobrze, zabity. Jakim cudem. Dobra, trzeba ich atakować. I pyk. Okej. Pyk. Cyk. Myk.
Pyk. Nie, dobra. Dobra, ale trochę obiłem. Ale i tak przegrywam niestety. Trzeba ich atakować. Czemu ja mam takie lagi? Pytam się, halo, pomocy. Dobra. Zium. Nie, zniszczyli nam. No i tarapaty widzowie ogólnie. Pozdro. Dobra, zrobimy sobie tak, potajemnie sobie pójdziemy. I zrobimy sobie tak. I kolcik nie może się ruszyć. Dziękuję bardzo za winka. Znaczy za, za tego, zabicie kolegi. Kolta. Dobra, i pyk, pyk. Pyk, pyk. Dobra. Ej, dobra, jest remis, widzowie, też zniszczyliśmy. Nawet nie wiedziałem kiedy, ale zniszczyliśmy. Okej, fajnie, fajnie. To mi się podoba. Dobra, widzowie, trzeba im trochę pomóc, bo mam lekkie kłopoty. Tutaj ta strona. Więc trzeba trochę ich pozabijać, tych robocików i, i szel, szelkę i tak dalej. Ona chce soja? Nie, mordo. Nie ma żadnego soja. Dobra, atak, pyk. Autoatak, szybko, atakuj. Dobra, ta Jackie. Co ta Jackie odwala? Dobra, ta Jackie też jest dobra. Ej, dobra, widzowie, my wygrywamy. Mówię, ten, ten tryb jest totalnie nieprzewidywalny. I robimy tak, sorry widzowie, że y, jakoś dziwnie gadam, bo jestem trochę przeziębiony. I pyk, nie, kurde. Nie, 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 nie zrobisz tego. Nie, on to zrobił. Ucieczka, nie, atak. Zabiję go. Nie, ult, dobrze. Dobra, widzowie, my to wygrywamy. trzy, dwa, jeden. Tak jest! Mamy to, widzowie. Wygraliśmy to piekło. Star drop, pik, pyk. No i co, widzowie? Zagraliśmy cztery rundy. No i to była pierwsza część z tego filmu. Jeszcze będą trzy łącznie. Więc zostawcie łapkę, suba na tym kanale. No i co? Nara, siema i elo. I dajcie znać, czy chcecie więcej filmów z Brawla. No i też jest daily, więc nara, dobranoc tam, dobrego wieczoru.